Kolejnym, niewątpliwie bardzo dużym plusem posiadania samochodu elektrycznego jest to, że możemy parkować nim dosłownie wszędzie za darmo, nawet w strefach płatnego parkowania. Więc jeśli chcecie parkować takim samochodem w strefie parkowania, nie ma problemu. Nie musicie się też martwić o mandaty Straży Miejskiej czy też innych służb. Dlaczego? Samochody elektryczne od 2020 roku w Polsce są wyposażane w specjalne zielone tablice rejestracyjne, które odróżniają nas od innych uczestników ruchu drogowego. Nikt z nas nie lubi stania w korku, prawda? Na szczęście, jeśli jesteście szczęśliwymi właścicielami samochodu elektrycznego w Łodzi, nie musicie się tym w ogóle przejmować. W Łodzi możecie swobodnie i legalnie korzystać z buspasów, omijając wszystkie miejskie korki. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tego wspaniałego samochodu, jakim niewątpliwie jest Mini Cooper SE, zachęcamy Was do kontaktu poprzez nasze media społecznościowe lub poprzez wideo rozmowę na naszej stronie internetowej jeżdżemini.pl. Z mojej strony to wszystko. Oczywiście zachęcam Was do tego, byście w tej chwili zostali w domu, a już niedługo na pewno zobaczymy się w naszym salonie. Cześć!